Co czujemy na pogrzebach?
Pogadajmy o tym.
Szczęść Boże, Święty Monitorze, ksiądz Wojtek Iwanecki.
I ksiądz Piotr Piekło. Witamy serdecznie po świętach, sorry, wtryniłem się.
Spoko, spoko, ale już zacząłeś to ten.
Po przerwie świątecznej, bo była przerwa.
Była przerwa, zauważyliście, no.
Zanotowaliście to. Tak, tak, niestety albo stety, ale wracamy z tematem bardzo ważnym. Zastanawialiście się kiedyś, co czuje ksiądz przy ołtarzu, kiedy odprawia swój kolejny pogrzeb w życiu. Na ilu pogrzebach byliście w życiu, pomyślicie?
Tak, tak to zabrzmiało, wiesz, który, który odprawia swój kolejny <laughs> swój pogrzeb.
<laughs> No nie, no, bo, bo wiesz, bo to trzeba jakby powiedzieć, nie, że, że nie wiem, na, na ilu tak przeciętnie człowiek w życiu pogrzebach jest, jeżeli nie pracuje w firmie pogrzebowej <laughs> albo nie jest kościelnym, no a my powinni, powiedzmy byliśmy na już setkach pewnie pogrzebów, nie?
Aha. No. Mhm. Mhm. No ja tak liczyłem, gdybym odprawiał jeden pogrzeb w tygodniu yy, mojego kapłaństwa, no to, to już by było ponad osiemset, ale ja pamiętam dni, kiedy były dwa w jednym, w jednym dniu, nie?
Mm.
Dwa pogrzeby, dlatego że na przykład na cmentarzu jest, yy, no nie ma sensu, żeby jakiś inny ksiądz z parafii przyjeżdżał, więc, więc odprawiasz dwa, dwa pogrzeby, no ale to, to, nie, to nie tak, nie tak często znowu.
Mm. No czasem są kumulacje, tak, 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 tak. Nie tak często, no.
Natomiast no myślę, że pod tysiąc, no ja.
No na pewno, na pewno to właśnie w setkach już jest <laughs> i pogrzeby to jest codzienność księdza.
Mm, mm.
I czasami może właśnie, nie wiem, czy zastanawialiście się nad tym, <laughs> co my czujemy, kiedy odprawiamy te pogrzeby i chcieliśmy się trochę tym podzielić. Jak to jest, jak też się to zmieniało w nas na przestrzeni lat.
Mhm. No też dzisiaj akurat, kiedy nagrywamy ten odcinek, jesteśmy po, po pogrzebie, yy, na którym byliśmy razem i, i też tak, no, zanim żeśmy zaczęli w ogóle nagrywać, to tak nawet nie planując tego tematu, yy, chwilę żeśmy porozmawiali o tym, co żeśmy przeżywali na tym pogrzebie.
To jest ważny szczegół. Tak. Mm. Pogrzeby naszego kolegi, księdza.
Księdza Mateusza Tomanka, mojego kolegi rocznikowego, a też dobrego kolegi Wojtka. No.
No właśnie, więc to jest też, jak się żegna kogoś, kogo się znało, no to wiadomo, że, że to jest też trochę inaczej. To już można właśnie <laughs> trochę odpowiedzieć, że, że inaczej się żegna kogoś, kogo się znało, a inaczej kogo się zupełnie nie znało, bo najczęściej jednak uczestniczymy w takich pogrzebach, kiedy nie znamy w ogóle tej osoby, nie?
Mhm. Już zaczynamy, już zaczynamy odpowiadać.
Nic o niej nie wiemy.
Mhm.
E, także no to jest różnica, nie?
No to jest, <clears throat> to jest też trudne dla nas, księży, którzy jesteśmy wikarymi czy wikariuszami na parafiach. No my tak z reguły byliśmy na takich dużych parafiach, na których no jest taka anonimowość, nie?
Mm, no tak.
Że też e, trudne to jest też dla mnie, że, że właśnie no idę na pogrzeb i mam na kartce napisane imię, nazwisko człowieka, kilka informacji na jego temat, natomiast no, yy, Tak też się zdarza często, że nawet nie rozmawiałem z rodziną tego, tego zmarłego, co na przykład już na takiej parafii jednoosobowej, gdzie jest pogrzeb prowadzony przez jednego księdza proboszcza, nie, no to to już jest, przynajmniej on ten pogrzeb przyjmuje, nie rozmawia.
Mhm, tak. Mhm. Mhm. No tak, no tak, no to jest prawda.
No.
<laughs> Często, często nie, nie rozmawiasz w ogóle w kancelarii, nie?
I tu, no. I tu mam taką myśl, wiesz co, ja się tak zastanawiałem nad tym, yy, bo mamy wspólnych znajomych we Francji, którzy są księżmi i tam jest taka tradycja, że yy, pogrzeb to jest takie wydarzenie, które dla y, też rodzin, no, no wiadomo, no jest, jest, jest wydarzeniem trudnym, jest wydarzeniem no, wyjątkowym i tam są świeckie takie y, grupy pastoralne, które zajmują się właśnie przygotowaniem do pogrzebu y, rodziny.
No tak, no. Tak. To jest bardzo ciekawe, no.
Są ludzie, którzy są przeszkoleni, którzy oni przyjmują y, jakby tą informację o pogrzebie, ktoś odwiedza rodzinę, rozmawia, omawiają liturgię, tak, tak, tak.
Mhm. Mhm. I omawiają liturgię, czytania i tak dalej, tłumaczą pewne rzeczy, no.
A potem informują księdza, bo ksiądz jakby jest poza, to ma dużo obowiązków, no.
Wiesz, no, no tam wiadomo, że ta ilość pogrzebów jest zupełnie inna, ale nasza masowość nam to trochę utrudnia w Polsce, ale faktycznie brakuje chyba czegoś takiego, żeby ten pogrzeb był taki bardziej e, takim przeżyciem, nie?
Mhm. No.
Pełnym empatii, o, może to jest dobre słowo.
Mhm. <laughs> Ja mam taki ten, ja mam taki, taki plik w komputerze, tu jest laptop stoi i tak dla niego, dlatego dla niego pokazuję. Mam taki plik, co zrobię, gdy będę proboszczem.
O, zaczyna się.
Naprawdę. Ale, ale, ale i tam jest, i tam jest napisane, nie, ale to ja się, ja się śmieję, to teraz tutaj zdradzam trochę, Wojtek, ty już tutaj ten, ale, ale właśnie to jest jedna z takich myśli, którą tam zanotowałem, że pomyślę o tym, z, jeżeli gdy kiedykolwiek będę proboszczem, nie?
<laughs> Dobra, piekło, nie wchodźmy, nie wchodźmy w twoje te.
Ale że to jest ciekawe, żeby pomyśleć z, z radą parafialną na temat, żeby, żeby po prostu dać to pod rozwagę, że nie?
Hmm? Jak to zrobić lepiej?
Czy, czy, czy można taki coś, ten, ten model taki francuski, przynajmniej ten, który znamy, no ale dobra, okej, bo to tak, no.
Hmm. Ale, ale to wróćmy może do tematu, bo ja chciałem powiedzieć właśnie, co czuję na pogrzebach.
Tak, tak.
<laughs> Podzielę się trochę. To znaczy faktycznie no, zderzają się, można powiedzieć, dwie takie rzeczywistości, nie? W księdzu, który odprawia pogrzeb. No obojętność walczy z empatią, nie? Ja mam takie wrażenie. No bo jak się kogoś, mówimy tak, takim pogrzebie, że wiecie, nikogo nie znamy, czasem przed szkołą się ma ten pogrzeb, nie? Albo gdzieś tam, wiesz, między zajęciami.
Mhm.
No i, i z jednej strony ja na przykład bardzo chcę wykazać się jakąś empatią i e, towarzyszyć też rodzinie, tym bliskim, jeżeli oni też coś przeżywają. Czasami tak jest, że jesteś na tym pogrzebie i widzisz, że oni nic nie przeżywają, albo jakoś tak nie pokazują po sobie, to jest takie smutne.
Mhm.
Czasami, wiecie, przychodzi na pogrzeb tam trzy osoby, ale czasami są takie pogrzeby, że widać, że nie zapłakane twarze i w ogóle te emocje się tam unoszą, więc może trochę łatwiej wtedy też samemu coś przeżyć. Natomiast no to się zderza jedno z drugim, nie? Przez to, przez to, że jest to ilość też duża tych pogrzebów, No to to jest właśnie taka pewna obojętność, a z drugiej strony no wiesz, masz świadomość, że to jest ostatnia rzecz, ostatnia posługa, którą świadczysz temu człowiekowi, więc ta empatia jest, jest potrzebna i, i, i ja mam taką myśl, ja mam właściwie dwie takie myśli. Pierwsza rzecz jest taka, że to się zmieniło we mnie po śmierci mojego taty i po pogrzebie mojego taty. Zmieniło się w tym sensie, że mogę już powiedzieć, jak to, że wiem, jak to jest kogoś stracić, kogoś się naprawdę kocha, jak to jest ci bardzo bliski i no, jak to jest płakać, wiesz, <laughs> rzewnymi łzami po stracie kogoś, kto był częścią twojego życia, takiej codzienności, nie? No to, to, to mogę powiedzieć, że jakoś tam, teraz jeszcze też dziadek, no kilka osób, ale, ale tata był na pewno pierwszą taką postacią, najważniejszą dla mnie, nie, którą tak straciłem i, i to z pewnością też mi ułatwia, w tym sensie ułatwia, że staram się właśnie jakoś tak zaangażować te swoje wspomnienia, tą empatię w no, ten moment pogrzebu, nie, który odprawiam. Więc to jest taka jedna rzecz, że to się jednak z mnie zmieniło. To już było w pierwszym roku kapłaństwa moim, więc to właściwie na samym początku, jak byłem księdzem, jeszcze w Mikołowie. A druga rzecz jest taka, że ja mam taką myśl, że czasem no, nie znam tego człowieka, nie wiem jaki był, czy był dobry, czy był zły, wiesz, czy go ludzie żegnają, czy go nie żegnają, czy był wierzący, czy też tego nie wiesz tak naprawdę, nie?
Mhm.
Ale tak sobie myślę, no, no to jest taki uczynek miłosierdzia, nie? Że ja mogę się skupić, odprawić dobrze mszę, pomodlić się za niego, powiedzieć jak najlepsze kazanie, zrobić wszystko jak należy e, i oddać, i, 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 i wiesz, jakoś to oddać Panu Bogu za tego człowieka. I to jest to, co mogę zrobić, nie? I to jest takie bezinteresowne, w takim sensie, że wiesz, nic z tego nie mam, a, a wiem, że, że mogę to zrobić jak najlepiej potrafię i tak się staram to robić i, i to jest taka moja motywacja, nie? Że to jest taki uczynek miłosierdzia, yy, nie? Że, że nawet nie zostanę nagrodzony tym, że ktoś powie, o fajnie to ksiądz zrobił. Czasami tam ktoś po pogrzebie przychodzi, ale to jest jednak rzadkość, nie? No ta osoba już mi tego nie powie. <laughs> Nie? Więc, więc jakby robię to, no właśnie, robię to jakby z takim, z takim założeniem, że chcę to dla tej osoby zrobić i zawsze też po pogrzebie zostaję nad grobem, tak już z dala, jak tam nie przy rodzinie, nie z przodu, żeby nikt tam widział, nie widział, bo to jakby nie jest istotne, żeby mnie ktoś widział i zawsze też się jeszcze sam indywidualnie modlę, nie?
Chyba, że, że tam, nie? <laughs> Po tej drugiej stronie.
Żeby wiesz, to nie było tak, że tylko się pomodliłem, bo, bo, bo muszę, bo jestem księdzem, nie? Tylko po prostu jestem tam, modlę za tego człowieka, jeszcze tak osobiście idę, nie?
Mhm.
I takie, więc takie rzeczy z mojego przeżywania pogrzebów, no.
Mhm. No to wiesz, ja nie będę tutaj odkrywczy, powiem, że, że mam podobnie. Myślę, że wielu z nas, księży, to przeżywa i taką refleksję też już na jakimś etapie swojego życia kapłańskiego miało. Właśnie jak to, jak to zrobić, nie? Że, że czasami no, nie znamy, jesteśmy, no, no jest ta rutyna, nie? O której mówisz, nie znamy człowieka, więc nie ma tej takiej motywacji takiej no, osobistej, że tak powiem, nie?
Mm.
No bo to jak kogoś znam, nawet jeżeli to jest ktoś, no, z kim nie mam jakiejś więzi emocjonalnej, ale jest mi znajomy, czyli wiem, że ludzie, na przykład, którzy są na tym pogrzebie, to są ludzie, którzy mnie znają, którzy mnie oceniają też, nie?
Mm. Tak.
Którzy, no wiadomo, wszyscy oceniają, nie?
Mm.
Ale też no, ja się z tym feedbackiem spotkam prędzej czy później, nie?
Mm.
Bo znam, znam te osoby. No to jest, no wiadomo, to jest takie ludzkie, to jest naturalne, że ta motywacja jest większa, e, nie? To, to, to myślę, że nie, nie dziwimy się temu. No ale, ale właśnie jak się motywować do tego i, i też ja, ja też mam podobnie jak ty, gdzieś dla mnie, ja sobie próbuję wyobrazić, no na razie próbuję sobie wyobrazić, bo kilka bliskich osób gdzieś z rodziny żegnałem, ale, ale to nie były te najbliższe osoby jeszcze, dzięki Bogu, więc, więc nie mam tej empatii takiej, takiej bardzo emocjonalnej, ale taką bardziej racjonalną, nie?
Mm.
Że próbuję sobie uzmysławiać to podczas pogrzebu, kiedy czasami na przykład, no nie wiem, no mówię, a nie, no mogę się bardziej postarać na kazaniu, a mogę mniej, śpieszę się, myślę o czymś, nie? Więc, więc motywuję się taką świadomością tego, że po tej drugiej stronie są ludzie, którzy stracili swoją mamę, swojego tatę, swojego dziadka, nie? I próbuję sobie wyobrazić właśnie, nawet jeżeli tego nie widzę na twarzach, że tam jest ktoś, dla kogo ten człowiek był, no był najważniejszą osobą.
Mm.
I, i to mnie jakoś motywuje do tego, żeby, żeby zrobić to dobrze, żeby zrobić to porządnie, nie? Że, żeby, żeby się postarać, nie?
Mm.
I to jest dla mnie, dla mnie, dla mnie, dla mnie ważne. I z tym mam taką historię w ogóle mojego pierwszego pogrzebu, który odprawiałem jako ksiądz.
No ja też mam historię z pierwszym pogrzebem.
Tak? No to, <laughs> to ten, to ja, ja pociągnę jeszcze, bo to mi się, to mi się tutaj dodaje.
<clears throat>
Pierwszy pogrzeb, który miałem, był na zastępstwie wakacyjnym w Żorach, w pewnej parafii i pogrzeb był na cmentarzu, w kaplicy cmentarnej.
Mm.
Kościelny wziął mnie do samochodu, wziął tam wszystkie paramenty liturgiczne, wszystko co było trzeba. Pojechaliśmy, wiecie, pierwszy pogrzeb mój jako księdza, nie?
<laughs> No.
Staję, patrzę w ogóle, jejku, jak dużo ludzi na tym pogrzebie. No, ale chociaż jeszcze nie wiedziałem, co to jest dużo, bo tak no kilka tam pogrzebów w rodzinie miałem, ale, ale nie za wiele.
Mm. Mm.
Więc patrzę, jakieś takie tu przetenie, mówię, no tak, no to ten, dużo takich młodych też, nie? Takich, takich facetów na, na zewnątrz stoi, nie?
Mm. Mm.
Mówię, no, no ciekawie. Usiadłem do konfesjonału, spowiadam, jakoś miałem spowiadać dwadzieścia minut, tyle przyjechałem przed mszą, niby miało tyle wystarczyć, ale ja tu spowiadam trzydzieści minut, czterdzieści minut, nie? Jakoś tak, no, dużo ludzi do tej spowiedzi. Skończyłem spowiadać, odprawiam ten pogrzeb, no sta-, nie? Tak naprawdę takie kazanie przygotowane gdzieś tam ten, nie? Najlepiej według wszystkich tych rubryk, nie? Wszystkie, wiecie, pieśni, wszystkie zwrotki, takie rzeczy. No mówię, no, no to tak mnie uczyli w seminarium, nie? Tak to trzeba zrobić. Odprawiłem ten pogrzeb, wychodzę na zewnątrz, wsiadam do samochodu, wracam z panem kościelnym, a pan kościelny tak mówi, księże, Ale jeszcze nigdy nie widziałem, żeby jakiś ksiądz tak odprawił pogrzeb samobójcy.
O kurczę, no to grubo.
No. Słuchajcie, nie miałem, nie miałem, nie miałem pojęcia.
Eee.
Ponoć to była rzecz ogólnie znana, nie? Też tak, ale nie mi.
Ogólnie znana, ale nie celebransowi.
I wiecie, i ludzie, a dopiero potem też trochę tak, no, że to był człowiek, no dla mnie to był człowiek, który no zmarł w wieku tam, no, no, jakimś młodszym, no, no stosunkowo młodym, ale nie takim też bardzo młodym, nie, żeby to było takie, ale takim, no takim, no, że no, nie miałem świadomości tego, że no, ale wtedy też, sobie też tak postanowiłem, że, że właśnie też miałem taką już myśl, nie?
Mm. Młodym jakimś, tak stosunkowo. No. Mm. Mm, mm. No to są takie zaskoczenia, nie? To są takie zaskoczenia.
Że, żeby, że, że to jak się staram, to to robi, to, to robi robotę, że tak powiem, nie?
Mm. Ale to jeszcze trzeba dodać, bo mówimy o tej empatii, o tym, że się staramy, ale to nie jest jakby wszystko, to nie jest, myślę, też najważniejsze, no bo najważniejsze jest to, że jesteśmy jednak, no powiem też za ciebie, <laughs> ale zakładam, że też jesteśmy jednak też wierzący, nie? I że wiesz, no i na, no, no przeżywamy z wiarą tę rzeczywistość, bo ja pamiętam też śmierć taty, dziadka, no i to naprawdę wiara, to jest taka próba wiary z jednej strony, a z drugiej strony no to nie ma takiej rozpaczy, takiej histerii, bym powiedział, nie? We mnie na przykład nie było, nie?
Mhm.
Cho- choć no, no, była to naprawdę najbliższa mi osoba, jest, no tylko już, już gdzieś tam, tam po tamtej stronie. E, natomiast no, no to jest też istotne, nie? Że ja jako ksiądz przeżywam z wiarą i ona, i ta wiara pomaga mi też unieść ten bagaż emocjonalny, nie? Ja pamiętam, że ja raczej nie mam takich problemów, że nogi mi się trzęsą, czy coś takiego, wiesz, raczej mi się to nie zdarza. Ale pamiętam taki jeden pogrzeb Zuzi, która miała chyba miesiąc, przeżyła po operacji, zaraz po porodzie, moich przyjaciół serdecznych, których pozdrawiam, jeżeli oglądają ten odcinek. I pamiętam, że w zakrystii nikt nie chciał powiedzieć kazania z księży, nie? I no ja powiedziałem te kazania, mówię, nie będę odmawiał, no bo wiesz, trzeba to wziąć jakoś tak sobie pomyślałem na klatę, tak się uniosłem.
Znam to. <laughs> Doświadczenie.
Mm, ale... Ale właśnie, yy, no gdyby, znaczy było to bardzo trudne doświadczenie, generalnie, no widzicie, pamiętam to aż do dziś, a to już było wiele, no parę lat temu ładnych. Natomiast, yy, natomiast gdyby nie wiara, no to naprawdę mówienie kazania w takich okolicznościach, przy takim małym dzieciątku, yy, nie, które tam, wiecie, było chrzczone w inkubatorze, nie wiem, żyło, nie, z wadą serca krótko, no to naprawdę, no, no jakbym tam, znaczy ja, ja mam świadomość tego, że to, co tam mówię, to ja tego nie gwarantuję sobą, nie?
Mhm.
<laughs> Że wiesz, bo po prostu ja no nie jestem, jestem za krótki, nikomuś nie powiem, że będzie dobrze, jak mu, jak mu tam, nie wiem, dziecko zmarło, czy żona, czy, czy, czy nie, że wiesz, ktoś, nie?
Mhm. Mhm.
Takie, takie gadanie, czy jakieś takie coachowe podnoszenie nastroju, no to to nie jest naszą rolą. No, no ja mówię to z perspektywy kogoś, kto wierzy, nie? I, i, i ufa tym słowom obietnicy, wiesz, w domu Ojca mego jest mieszkań wiele, chociażby ta Ewangelia na pogrzebie też jest bardzo często czytana, ja ją też zresztą bardzo lubię. No, no, no tym, nie, to Bóg jest gwarantem. <laughs> Nie, teraz przeżywaliśmy święta Zmartwychwstania, no to no teraz trwa, cały czas trwamy w tym okresie, nie? Wielkiej, wielkanocnym w liturgii, no to Bóg jest tym gwarantem tego życia wiecznego, nie ja, nie, nie, nie nawet to, że ja tam wszystko świetnie zrobię, nie wiem i tak dalej, nie, to jakby ta wiara jest tutaj no kluczowa, nie, że bez tego nie da się Znaczy nie da się, no, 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 no na pewno nie da się być, znaczy nie da się być księdzem, no to wiadomo, nie? Ale w sensie takim, że, że, że to, to nam pomaga, mnie to osobiście też pomaga przeżywać właśnie rzeczywistość pogrzebu, rzeczywistość śmierci, także tej śmierci cudzej, ale no jednak jest to no bardzo, bardzo, bardzo istotne i, no i bez wiary sobie tego po prostu nie wyobrażam w ogóle, nie?
No, ja ci powiem nawet tak, że, yy, że ta wiara yy, paradoksalnie yy, może być problemem dla mnie jako księdza, w tym sensie, że jestem na pogrzebie kogoś bardzo dobrego, kogo znałem. Zdarzyło mi się kilka razy i we mnie jest bardzo głębokie przeświadczenie o tym, że ten człowiek, no, no wiecie, to jest taka wiara granicząca niemal z pewnością, że ten człowiek jest u Pana Boga, nie?
Mm.
Że to jest, albo to jest tylko naprawdę kwestia, nie wiem, jakiegoś jednego odpustu zupełnego, nie? Yy, nie? Że to jest niemożliwe, nie? I też wiem o tym, że po tej drugiej stronie, yy, czyli na tym kościele siedzą ludzie, którzy też o tym wiedzą, tylko że ich łączyły głębokie więzi z tym człowiekiem i one, oni właśnie są smutni i przeżywają żałobę dlatego, że, że im go brakuje, bo był takim dobrym człowiekiem, nie? I teraz we mnie jest, jest głęboka radość, nie? Yy, I też muszę starać się ją opanować wręcz czasami, nie? To tak, ale nie tak <laughs> kombinuję, tak?
Filozofię piekła, nie? Fajnie, że... No, nieważne, no.
Ale nie, no miałem, miałem, miałem już kilka takich doświadczeń, że, że mówię, nie? Że, że, że nie mogę jakby tak bardzo, nie?
Mm. No, rozumiem.
Że, że, że nie muszę pocieszać.
Cieszyć się z tego, że ta osoba jest w niebie.
Tak, tak.
<laughs> Nie możesz się aż tak cieszyć, bo to będzie dziwnie odebrane.
No, no te, też, też nie mogę. Tak, bo to będzie dziwnie odebrane. No, no tak, to tak, no to jest taki paradoks. Ale wypływa właśnie z głębokiej wiary, nie? Tak naprawdę, a nie, nie, nie z jakichś swoich osobistych przekonań czy przeświadczeń.
Skoro z wiary to wypływa, no to na tym trzeba by skończyć, na tej wierze. Kiedyś może jeszcze opowiem o moim pierwszym pogrzebie, ale to jest dosyć zabawna historia, znaczy zabawna. No, będzie w dodatkach kiedyś być może poruszone, natomiast y, serdecznie Was zapraszamy oczywiście do sekcji komentarzy. Możecie powiedzieć, co Wam pomaga przeżywać pogrzeb, e, no bo można się to jakoś podzielić jakimś doświadczeniem. To jest oczywiście trudne doświadczenie i trudno to jest coś komentować, ale być może ktoś ma coś tutaj mądrego do, do powiedzenia. A teraz już zamknijmy przed tajemnicą śmierci i pomódlmy się i czas na patrona tego odcinka.
A patronem dzisiejszego odcinka jest patronka dobrej śmierci, czyli święta Barbara, też patronka naszej archidiecezji katowickiej, patronka górników, a to dlatego, że jest patronką wszystkich tych zawodów, w których no, gwałtowna śmierć no, no jest pewnym niebezpieczeństwem. Żyła na początku czwartego wieku, jest męczennicą. Najprawdopodobniej jej kult rozwinął się dlatego, że została zamordowana przez swojego ojca. On ją ściął Niestety tak, tak mówi tradycja, taka tra- tragiczna sytuacja. Oczywiście ona nawrócona na chrześcijaństwo, ojciec, który, który, który tego nie potrafił zaakceptować. Przez jej wstawiennictwo chcemy pomodlić się za wszystkich tych, którzy już odeszli, ale też za nas, o łaskę dobrej śmierci, no ale może też jeszcze polecając tych, którzy przeżywają żałobę. Święta Barbaro,
Módl się za nami.
życzymy Wam, żeby Wasze monitory były święte.
I całe wasze życie. Amen.
Amen.